Na rocznicę wyremontowano trzy zabytkowe mogiły. Mowa o pomnikach na miejscu spoczynku trzech bohaterów walczących o niepodległość Polski: Jerzego Żuławskiego, Józefa Dunin-Borkowskiego i Adolfa Lachowicza.
Rok dwa tysiące dwudziesty to rok okrągłych rocznic śmierci trzech bohaterów walk o niepodległość naszej ojczyzny, których to mogiły, pomniki nagrobne zostały właśnie odnowione. To pomnik Jerzego Żuławskiego, który właśnie sto pięć lat temu zmarł w szpitalu w Dębicy w czasie pierwszej wojny światowej. Wyjątkowa postać, poeta, pisarz, dramaturg, też jeden z założycieli Tatrzańskiego Ochotniczego Pogotowia Ratunkowego. A tak y, historia sprawiła, że właśnie w okresie letnim w roku tysiąc dziewięćset piętnastym trafił do naszego miasta, tutaj zapadł na ciężką chorobę i zmarł w szpitalu w Dębicy. Z kolei dwaj kolejni żołnierze to już uczestnicy walk o niepodległość i walk o granice w latach tysiąc dziewięćset osiemnaście do tysiąc dziewięćset dwadzieścia, rotmistrz Lachowicz, żołnierz dziewiątego Pułku Ułanów, który zginął w czasie największej bitwy polskiej kawalerii w dwudziestym wieku, czyli w bitwie pod Komarowem w sierpniu tysiąc dziewięćset dwudziestego roku, oraz dowódca dziewiątego Pułku Ułanów, ten, który z ułanami z Dębicy wyruszył na wojnę w roku tysiąc dziewięćset osiemnastym, a który zmarł w lipcu tysiąc dziewięćset dwudziestego roku. Więc wyjątkowe postaci, piękne mogiły, piękne pomniki nagrobne, które należało odnowić i cieszę się, że właśnie w rocznicę, setną rocznicę śmierci rotmistrza i podpułkownika Dunin-Borkowskiego, a także w sto piątą rocznicę śmierci Jerzego Żuławskiego te pomniki są odnowione i gotowe.
W ramach prac wykonanych na dębickim cmentarzu wojskowym zabytkowe mogiły odzyskały swój dawny wygląd, odświeżone zostały również epitafia na pomnikach. Koszt przedsięwzięcia wyniósł niespełna sześćdziesiąt dziewięć tysięcy złotych, z czego pięćdziesiąt pięć tysięcy stanowiły środki pozyskane z Ministerstwa Kultury i Dziedzictwa Narodowego.